Nigdy się nie rozwiodę, bo nigdy nie wezmę ślubu. Przynajmniej formalnie. Słuchaj. Intercyza. Czy intercyza chroni? Po pierwsze, w większości z was to się należy klops na, na dupsko, jak wielu z was podchodzi tak radośnie, beztrosko do tematu umowy cywilnoprawnej zwanej potocznie małżeństwem, gdzie, wypoży- gdzie kupujesz sobie żonę od zusu i podpisujesz, ty będziesz się nią zajmował. No. Nie, no żartuję z tym zusem, ale no tak jest, no jest to umowa cywilnoprawna. To temat intercyzy. Jak trzeba kupić nowy telefon, to siedzicie, oglądacie testy na YouTube, czytacie recenzje, mm, czy tam ma, czy on ma procesor, y, czy on ma procesor y, Anal Future pięć tysięcy? Ile ma ramu? Mm. Siedzicie, mm, mm, tak, tak, czy ma taki, czy ma y, taki aparat, czy ma taki aparat, czy będą wszystkie żyły na, na fiucie, na fiucie widoczne, czy tylko rozmazane? Jak będę robił selfie dla swojej dziewczyny? Kupujecie samochód, to panie, kurwa, panie. No, a ile tam jest naprawdę na liczniku? Panie, no, połowę, połowę ceny i, i biorę, i biorę od razu. Czytacie recenzje, sprawdzacie, przeglądacie, zaglądacie. No tak, zaglądacie, nad własnej babie tak nie zaglądacie w różne dziury jak samochód. Tak jak miałem kiedyś klienta, który mówi, pytałem, mów, mówiłem mu, co należy sprawdzić. Klienta mentoringowego, link do mentoringu, opisu mentoringu w opisie, nawet jak cię nie, nie, nawet jak yy, uważasz, że nie potrzebujesz, to sobie po prostu poczytaj, jak to działa, jak to wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo dobry, bardzo dobra rzecz, którą tutaj zrobiłem. Chodzi o czasowo i w ogóle model współpracy. I ja mówię tak, wymieniam mu kilkadziesiąt rzeczy, o które on powinien moim zdaniem zapytać yy, i sprawdzić, zanim weźmie ślub i zaleje panią. On do mnie, to ja mam o to wszystko pytać? Ja tylko pięć minut wymieniałem. Ja mówię, kur, a auto jak kupowałeś, to co? Co, brałeś te raporty? To wziąłem najdroższy. Czyli chcesz mi powiedzieć, że wysłałeś eksperta do auta, który sprawdzi kilkadziesiąt rzeczy, zamówisz najdroższy raport w Autotesto.
I, ale tobie się nie chce sprawdzić rzeczy, które spowodują realnie wpływ na twoje życie, ponieważ to, z kim weźmiesz ślub, będzie miało wpływ na to, jakie decyzje finansowe będziecie, będziecie razem podejmować, jakie decyzje ona będzie podejmować, też będzie miała wpływ na twoje decyzje finansowe, na skutki tych decyzji też będą miały wpływ na twoje życie. To ile, czy, czy ty nie rozumiesz, że wiążąc się z kobietą, czeka cię jej nawyki żywieniowe, też będą miały wpływ na twoje życie. Czeka cię na kilka tysięcy obiadów, kilka tysięcy kolacji, kilka tysięcy śniadań. Masa, masa, masa rzeczy, które będą wpływać na twoje życie. A ty, a chuj, dobra, ślub, nie. A intercyza? A, ja nic nie mam, na co mi intercyza, przecież mi nic nie zabierze. A jak się dorobisz, to wtedy wszystko jest wasze. Bardzo trudny temat. Bardzo trudny temat. I to nie jest tak, że o, ja sobie podpiszę intercyzę. Intercyzę można obalić na kilkanaście sposobów. Znaczy, z racji, że kiedyś przez rok studiowałem temat ślubów, tak pół godzinki, godzinkę, dwie dziennie. Nie jestem prawnikiem, to nie jest porada prawna, ale mogę ci tylko powiedzieć, co tam wyczytałem, że intercyzę też można obalić. Wystarczy, że na przykład w trakcie podpisywania tej intercyzy pani była pod, pod wpływem leków psychotropowych, o których się nie powiedziała, no przecież tajemnica lekarska, po co tak wiedzieć takie rzeczy, a że, a że na świecie średnio leczy się psychiatrycznie co któraś tam osoba i co któraś tam kobieta, no to i to nie jest jedna na dziesięć, a w Polsce, wiesz, jakieś popularne winkowanie, niewinkowanie, tu Xanax, tu, tu, tu Carlo Rossi i, i kolejny dzień zleciał. Trzeba na takie rzeczy uważać. Ona powie, ja nie wiedziałam, co ja podpisuję, ja byłam, albo ja, ja byłam pod wpływem leku psychotropowych, ja nie wiedziałam, ja, albo ja byłam pod presją, albo na przykład się okaże, że tak wy, wyle, wylewelujesz panią, że no, no wysoki sądzie, no już przyzwyczaiłam się do takiego standardu życia, no, no niestety, no ja już mam koszty, rachunki, ja nie mogę, no i jest, i można uznać intercyzę za nieważną, na przykład jak jest zbyt duża dysproporcja waszych majątków. No i są jeszcze inne, inne punkty, w których można tą intercyzę uwalić. Więc to nie jest tak, że ty sobie podpiszesz i już wszystko super, zawsze będzie pięknie. Ale skoro ona nie żeni się dla pieniędzy, no to czemu nie podpisze intercyzy? No ale wiesz, oczywiście to, że będziesz miał intercyzę, też nie znaczy, że wszystko super, a ją z torbami. No też trzeba być człowiekiem. Też trzeba być człowiekiem i zachować w tej kwestii jakąś godność, rozsądek, szacunek do drugiego człowieka. No nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Ale to też nie jest tak, że Że ty sobie teraz myślisz, a co tam, ja nic nie mam, mogę podpisać. Mogę podpisać. Jeżeli kobieta potrzebuje z tobą ślubu, to, to cię nie kocha, no. To cię nie kocha. Ty nie myślisz, że ona potrzebuje ślubu, żeby z tobą być. Już napisałem, nagrałem film te, o tytule Alternatywa dla ślubu, coś podobnego. Ja go tutaj wrzucę gdzieś tu albo tu, zawsze zależy jak obróci aparat. Będzie w propozycjach, na pewno będzie w prawym górnym rogu ci wyskoczy jako propozycja ten film. Jak rozwiązać kwestie formalne i w sumie nie, nie widzę jak na razie lepszego sposobu. Bo rozwieść się to nie jest tak hop siup. Wiesz, potem jakaś sprawa, udowadnianie komuś, uważanie, jesteś debilem. Jak, kiedy ostatnio wsadzał pan w żonę, kiedy ostatnio pa, żona panu ciągnęła. Jezu Chryste, Panie. Nie, mi się, mi, ja, nie, ja uważam tak, że skoro nie potrzebowaliśmy sądu do tego, żeby się rypać, to nie potrzebujemy sądu do tego, żeby się rozstać. No ale wiesz, to się nagle okazuje, że, że z kim ty masz ślub, tak? Z, z żoną czy, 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 czy z sądem? Czy z państwem polskim? Bo nagle się okazuje, że wiesz, że uczucie było pięknie, ale później się skończyło i trzeba na takie rzeczy uważać. No, no niestety, no niestety, no. To, że ty ufasz, to, że ty kochasz, no to, to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia. Przyjdzie koleś, podjedzie kabrioletem, z którego będzie pachniała choinka morska. Jest po, jest po temacie, po temacie. Plaża Mielno, jest po sprawie. Albo na przykład yy, ona pójdzie do pracy, a jak wiem, z ludźmi z pracy spędza się więcej często czasu niż z ludźmi, z którymi jest się w domu. I tam będzie pan z biura, albo pan kierownik regionu, albo pan prezes. I będzie w pracy. A potem, o ja taka zmęczona, ja taka zmęczona, nie wiem co czuję. Chyba od ciebie odejdę, on obiecał, że zostawi żonę i piątkę dzieci dla mnie. Nie podpisuje się umów, które nagradzają tylko jedną stronę za jej zerwanie.